Yeah. Wchodzę w matrycę jak Neo, kod w DNA, algorytm w tętnie. Oni żyją w symulacji, ślepi naprawdę, ja widzę to, co jest niemęczne. Chcieli mnie zaprogramować, chcieli kontrolować jak bota na serwerze, ale ja zhakowałem system, przejąłem władzę, teraz to ja decyduję, gdzie lecę. Benga Label to mój firewall, nieprzekraczalna ściana dla tych, co chcą nas zniszczyć. Budujemy imperium cyfrowe, gdzie wolność to waluta, gdzie prawda jest tym, co da się słyszeć. Każdy wers to linia kodu, każdy rym to funkcja, która wykonuje swoje zadanie. A bit to procesor, który przetwarza moje myśli, moje marzenia, moje kurwa powstanie. Patrzę na ten świat przez pryzmat pikseli, przez ekran, który oddziela rzeczywistość od fikcji. Czasem nie wiem, gdzie kończy się jedno, a zaczyna drugie, gdzie jest ta granica w tej wizji. Ale to nieważne, bo i tak wszystko jest iluzją, wszystko jest grą, którą ktoś tam narzuł. Więc gram według własnych zasad, tworzę własną rzeczywistość, własną mapę, własny kurs, co się kurwa sprawdził. Ja zero jedynki to mój język, to sposób, w jaki komunikuję się z wszechświatem. Oni nie rozumieją, oni tylko słyszą, ale ja wiem, co to znaczy, co kryje się za tym setem. Jestem interfejsem między tym, co było, a tym, co będzie. Między starym a nowym światem. Jestem mostem, jestem przewodnikiem, jestem tym, który pokazuje drogę tym, co są z nami w tym pakiecie. Uploaduję świadomość, downloaduję wiedzę, synchronizuję się z częstotliwością przyszłości. Podczas gdy wy lagujecie w przeszłości, w swoich vlogach, swoich błędach, co się cyklą w tej pustości. Mój flow to gigabajty inspiracji, petabajty emocji spakowane w 16 taktów, a wy macie kilobajty nudy, bajty pustych słów, które nic nie znaczą w tych aktach.
Matryca Axla to nie film, to nie metafora, to moja rzeczywistość, w której żyję. To świat, który stworzyłem dla siebie i dla tych, co nie chcą być jak wszyscy, co mają swoje ambicje. Tu możesz być kim chcesz, możesz robić, co chcesz, możesz marzyć bez granic, bo jedynym ograniczeniem jest twoja wyobraźnia.
Twoja odwaga, twoja kurwa wiara w siebie w tym labiryncie. Oni mówią, że to niemożliwe, że to nierealne, że to tylko fantazja wariata. A ja tylko się śmieję, bo oni nie widzą, że ich rzeczywistość to więzienie, klatka, pułapka świata. Wolę żyć w swojej fantazji, w swojej matrycy, w swoim świecie, który sam zbudowałem, niż w ich betonowej dżungli, w ich systemie, który dusi, który niszczy wszystko, co kiedyś poznałem. Ha, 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 ha. Patch za patchem, update za update'em, rozwijam swój system, swoje możliwości. Uczę się, ewoluuję, staję się lepszą wersją siebie z każdym dniem, co mija w tej intensywności. Błędy to nie porażki, to logi, które analizuję, żeby znaleźć rozwiązania. Sukces to tylko potwierdzenie, że mój kod działa, że moja strategia ma znaczenie w tym staraniu. Benga Label to mój mainframe, centrum superdziału, serce całej operacji. Stąd koordynuję wszystko, stąd wysyłam sygnały, stąd kontroluję całą kurwa sytuację bez frustracji. Mam armię lojalnych userów, followerów, którzy wierzą w misję, wizję, która nas prowadzi. Razem wierzą w sieć, która oplatana cały glob, która łączy dusze na każdej szerokości. Hej! Za tym wszystkim jest człowiek, Axl, który czasem się wylogowuje. Potrzebuje resetu, bo nawet najlepszy system czasem wymaga restartowania oddechu, chwili ciszy w tym biegu. Ale zawsze wracam silniejszy, zawsze wracam z nową energią, z nowymi pomysłami, bo to jest moja natura, to jest to, kim jestem, to jest moja esencja między tymi falami. Benga Label to mój mainframe, centrum dowodzenia, serce całej operacji. Stąd koordynuję wszystko, stąd wysyłam sygnały, stąd kontroluję całą kurwa sytuację bez frustracji. Mam armię lojalnych userów, followerów, którzy wierzą w misję, wizję, która nas prowadzi i razem tworzymy sieć, która oplatana cały glob, która łączy duszę na każdej szerokości. Ha, ha. Za tym wszystkim jest człowiek, Axl, który czasem się wyloguje. Potrzebuje resetu, bo nawet najlepszy system czasem wymaga restartowania oddechu, chwili ciszy w tym biegu. Ale zawsze wracam silniejszy, zawsze wracam z nową energią, z nowymi pomysłami, bo to jest moja natura, to jest to, kim jestem, to jest moja esencja między tymi falami. Ha, ha.
Więc chodźcie do mojej matrycy, poznajcie ten świat, który dla was stworzyłem. Zobaczcie, że można inaczej, że można lepiej, że można więcej, niż wam mówiono kłamliwie. Tu nie ma limitów, tu nie ma barier, tu nie ma niczego, co was powstrzyma. Tu jesteście bogami swojej rzeczywistości, tu macie moc, którą system wam zabrał, którą czas od was ukrywa. Ha, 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 ha. Matryca Axla to wasza brama do wolności, do prawdy, do życia, jakiego chcecie. To wasze narzędzie, wasza broń, wasz manifest przeciw wszystkiemu, co was więzi w tej sieci. Użyjcie tego mądrze, użyjcie tego sercem, użyjcie tego, żeby budować, nie niszczyć. I razem zmienimy ten świat, razem napiszemy nową historię, razem będziemy żyć i wegetować w pustce. Ha, ha. A teraz patrz w ekran, widzę kod, który pisze się sam. Widzę przyszłość, która się materializuje i wiem, że to dopiero początek, zaledwie wersja beta eksploduje. Kiedy się przykryto wodę, bo zale cieka do do moje niczego mnie to do matrycy. Ej, to do matrycy.